Marta Paszkin i Paweł Bodzianny będą mieli drugie dziecko. Właśnie ogłosili szczęśliwą nowinę. Gwiazda programu Rolnik szuka żony niedawno została mamą, a teraz ogłosiła kolejną ciążę. Długo trzymała wspaniałą wiadomość w tajemnicy. Brzuszek jest już sporych rozmiarów. Rolnik szuka żony, pary, które są razem. Rolnik szuka żony okazał się wielkim telewizyjnym hitem. Randkowe reality show z udziałem rolników, a później również rolniczek już od pierwszego docinak przyciągnęło widzów przed telewizory. Okazało się wielkim komercyjnym hitem, a Telewizja Polska sukcesywnie nagrywa kolejne sezony programu, w którym nie brakuje ciekawych historii. Za serce chwytają zwłaszcza te, które kończą się happy endem. Miłosny format skojarzył już wiele paragrafów. Wśród nich są między innymi Ania Bardowska i Grzegorz Bardowski, Małgosia Borysewicz i Paweł Borysewicz, a w końcu Paweł Bodzianny i jego żona Marta. Ci ostatni mają ostatni wiele powodów do szczęścia. Marta Paszkin i Paweł Bodzianny, pierwsze dziecko i ślub. Marta i Paweł to jedna z tych par, które znalazły miłość w programie. Zakochani od razu wpadli w sobie w oko i długo nie czekali z poważnymi deklaracjami. Najpierw postanowili wspólnie zamieszkać, a rolnik szybko znalazł wspólny język z córką ukochanej z poprzedniego związku. Niedługo później sami poinformowali o tym, że spodziewają się dziecka. Na świat przyszedł ich synek Adam, który ma już roczek. Chłopiec był jednym z głównych gości na ślubie swoich rodziców, którzy zakochani wzięli w czerwcu. Teraz zakochani przekazali kolejną radosną nowinę. Ich rodzina znowu się powiększy. Marta Paszkin i Paweł Bodzianny spodziewają się drugiego dziecka. Marta i Paweł to zdecydowanie jedna z najpiękniejszych par, która spotkała się w programie Rolnik szuka żony. Wydawało się, że nie mogą być już bardziej szczęśliwi, ale właśnie przekazali, że ich rodzina po raz kolejny się powiększy. Małżonkowie spodziewają się kolejnego dziecka. Przyszła mama pochwaliła się nowiną i pokazała sporych już rozmiarów brzuszek. Pewnie to nasz ostatni wyjazd w takim składzie, bo wkrótce dołączy do nas kolejny członek rodziny Czerwone Serce na pewno, przynajmniej na początku, będzie nam ciężej się gdzieś wybrać, ogłosiła Marta. Pojawiło się też urocze nagranie ze wspólnego wypadu nad morze. Pod postem natychmiast pojawił się ogrom komplementów i gratulacji. Gratulacje! Nic nie było widać.
Jak cudownie, dużo zdrówka. Ale fantastyczne wieści, gratulacje. My również gratulujemy. Poniżej zdjęcia przyszłej mamy.